Muszę zapytać o Kubę Wojewódzkiego. To dla niego nowa rola. Jak się sprawdza w roli kolegi po fachu, czyli w roli detektywa?
No, Kuba Wojewódzki może być przykładem tego, jak należy w takim programie występować, bo jego doświadczenie jest no, nieporównywalne z doświadczeniem nikogo z nas. On po prostu jest niezwykle profesjonalny. A oprócz tego muszę powiedzieć, że jest bardzo miłym człowiekiem. Ja nigdy nie spodziewałam się, że on jest aż tak normalny. W cudzysłowie oczywiście to mówię, bo myślę, że zachować naturalność, bezpośredniość, będąc człowiekiem show biznesu i człowiekiem, który jest nieustannie narażony na podpatrywanie i tak dalej, jest rzeczą trudną, a on jest po prostu bardzo, bardzo miłym kolegą.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!